Witajcie, z tej strony Sylwuśka i dzisiaj postanowiłam nagrać taki filmik, gdzie będziemy coś dosypywać lub dolewać do białej orężady. Więc tak, tu mam trochę, ale na początku zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału oraz łapeczki w górę, jak Wam się spodoba. Więc na początku zaczynamy. Więc tak, mam sobie tutaj białą orężadę i przed sobą stawiam sobie te wszystkie produkty. Boję się. Ja nie chcę wylosować soli. Okej. No więc tak, najpierw zamykam oczy, żeby nie było. Może tak, wezmę sobie odsłonię trochę, żebyście widzieli, że mam oczy zamknięte. Albo o. Poczekajcie chwilkę.
Grali w dziesiątkę i zakładanie tutaj z góry, czy dopisywanie trzech punktów ŁKS-u oczywiście jest nieporozumieniem i może się tak okazać, że nawet punkcik zdobyty przez Stal pozwoli tę stratę zmniejszyć, ale no tego też z kolei Stal założyć nie może.
Mogę sobie po prostu założyć ręcznik na oczy i losować, więc tak. Więc tak, bierzemy sobie tak. I czy może to? To. Kawa, serio? No okej. Tylko to mój piękny kapturek. Dobra. Ej, kawa to nie jest źle. Gorzej będzie z olejem i solą. I oczywiście mam, przypuśćmy, 3 losowania, ale uwaga, to odkładam też na miejsce i mogę wylosować 2 razy jedną rzecz, więc w sumie fajnie będzie. Ale w sumie nie fajnie też, dlatego że losuję olej, to nie mam zamiaru go jeszcze raz wylosować. I ogólnie postanowiłam, że zrobimy tak, że sobie po prostu sypię trochę na łyżeczkę. O Boże, nie wiem. Z cappuccino. Ja pięciu nie umiem rozpoznać kawy. Dobra, z cappuccino będzie jeszcze lepiej.
Przy okazji
Wypadek przy pracy.
mam wrażenie, że zainteresowaliśmy, zachęciliśmy Państwa do spotkania GKS Tychy ŁKS Łódź, a spotkanie będzie można jutro obejrzeć na naszej antenie o 17:45.
Dobra. No jest trochę, jest trochę. Jest tak. Boże, nie chcę tego. Ale okej, wsypujemy.
Pierwszy gwizdek meczu na Stadionie Miejskim w Tychach.
Pięknie.
Dzisiaj oglądamy trzecią drużynę tabeli, jutro w akcji wicelider z Łodzi, Tomaszewicz, faulowany.
Cacy.
Tak, ale bardzo agresywni są piłkarze
Okej. No dlatego nie chcę próbować.
Jastrzębia, to są świetny piłkarze przede wszystkim tutaj w środkowej strefie, to mówię, dobrze dryblują,
Okej, więc jeszcze raz zasłaniamy moje piękne oczka. Tu. Tu, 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 tu. Tu.
dobre zachowanie, jeżeli chodzi o postawę i naprawdę tutaj no nie może na razie chwilę skórać.
Który ja wylosowałam, bo nie wiem. No jeszcze raz. Tu, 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 tu. Okej, co to jest? O Boże, co to jest? O, cytrynka.
Rozmawialiśmy też przed meczem, trener mówił, że trzy mecze i ostatni mecz z Rakowem, jego podopieczni szkolili bardzo jeżeli chodzi o kwestie motoryczne.
Cytryna. Pomarańcza. Super. Więc tak, to spróbuję sobie trochę.
Ale to widać było, że w tym meczu spięli się
Nie wiem, czy to widać, ale na serio leci.
Stali Mielec wychodziło naprawdę bardzo dużo.
Okej. Boję się strasznie. Okej.
Gospodarze naprawdę neutralizują atuty gości.
Duchy. Dobra, <laughs> nie było tego. Tak, jeszcze raz biorę.
Ja przypominam tymczasem sygnał, że jest przygotowywana nawet nie zmiana, a zmiany w drużynie Stali Mielec.
Kolejny raz dotykam uszy. Oczy.
Pojawi się Adrian Prokic, ale wygląda na to, że jednak nie będzie mu dane zagrać razem, czy też u boku Adriana Paluchowskiego, bo ma opuścić boisko właśnie Paluchowski i Leandro, a w ich miejsce Prokic i Gąsior są obaj gotowi, więc tutaj te informacje przekazane nam przez Grzegorza Michalskiego potwierdzają.
Tu, co to jest? To jest. Kawa znowu. Dobra. Patrzcie, jak pięknie. Dobra. Boję się.
Zobaczymy, co będzie, jeżeli chodzi o zawodników schodzących, czy też w ostatniej chwili jakaś zmiana decyzji, ale wygląda na to, że nie jest faktycznie na czerwono 19 Adrian Paluchowski.
Ale tak się cieszę, że nie wylosowałam oleju. Dobra. No, może tak ustalimy sobie.
Taki dosyć dyskretny występ, ale tutaj myślę, Janusz, możemy Paluchowskiego usprawiedliwić właśnie tym, że no, trochę brakowało wsparcia z tych trzech najbardziej ofensywnie usposobionych napastników.
O Boże.
No, trudno byłoby kogokolwiek pochwalić, prawda?
Nie chcę. Dobra.
Myślę, że przede wszystkim za mało piłek dostawał z boku, jak już to napastnik przodem do bramki. On miał trzy sytuacje, gdzie odgrywał tyłem do bramki, stworzył sytuację kolegom. I myślę, że teraz te rytmy tutaj, jeżeli chodzi o zmiany trenera Skowronka, to obliguje do tego, że ta taktyka będzie zdecydowanie taka bardziej ułożona pod
Szczerze powiedziawszy, jak to się wypije całe, to już takie koszmarne nie jest.
widać Łukasz Janoszka jako taka typowa dziewiątka, Prokic na lewo.
<clears throat> Więc cieszę się, że coś takiego zrobiłam.
Takiego zagrać sprawdzonego z Rakowem czy Tak, ale tego
<clears throat> Ale jeżeli będzie tutaj około
nie można powielić. No ale trener próbuje ratować sytuację.
5 łapek w górę, to nagram film z moim tatą.
Prokic na lewe skrzydło, Getinger oczywiście w miejsce Leandro na lewej obronie, Gąsior do środka.
Wtedy będzie nie wypij złego napoju challenge.
No to ciekawe o tyle, że pewnie jakbyśmy mieli odbyć po dyskusji to
Więc teraz możemy zakończyć.
wskazalibyśmy na Janoszkę do zejścia z boiska, a Paluchowskiemu pewnie dalibyśmy szansę, by jeszcze na tej dziewiątce pobiegał inaczej, jednak
I serdecznie zapraszam Was na mojego Instagrama, który jest tutaj w opisie. Więc teraz pa pa!
mocno Skowronek, ale też pamiętajmy, że Janoszka w tym